I do buzi i...
Spending money like I just got paid. Hundred dollar bills, tell 'em keep the change. Come on.
A czy to się już kameruje?
Yeah, pop a bottle, about to make it rain. Let me give you something now to celebrate. Come on. Mm. And if you're wondering why I move the way I do,
Taki dziwny to jest stres, nie? Taki inny niż wszystkie. Stresować to się człowiek stresował przed egzaminami, a tutaj nowe życie zaczyna, to tak inaczej. Odpowiedź, odpowiedzialność czuję, a nie stres, o.
I myślę, że to jest najważniejsze, żeby wsłuchiwać się w siebie nawzajem. I na tym polega małżeństwo. Miłość nie polega na tym, że będziesz robił tak, jak ja chcę i że będziesz spełniał moje oczekiwania, bo ja od ciebie wymagam. Ale ja chcę słuchać, jakie są twoje wymagania, jakie są twoje oczekiwania i chcę je spełniać. I tego nas uczy Pan Bóg. Tego, że my mamy wsłuchiwać się nieustannie w głos Pana Boga.
Szczęścia, szacunku, wierności, trwajcie w jedności.
O, jak ładnie.
Będzie dobrze.
Żono moja kochana, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Mężu mój kochany,
Przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Wybraliście siebie, jak pięknie napisał Gałczyński, na wspólną radość, na chleb powszedni, na poranne otarcie oczu w blasku słonecznym, na nieustające sobą zdziwienie, na gniew, krzywdę i przebaczenie. Wybieram Ciebie. Kochani, niech Wasza miłość trwa wiecznie.
I just feel so good, good, good. Oh, I just feel so good, good, good. Oh, I just feel so good, good, good. I just feel so good, good, good. I just feel so good. I see the world through my thrift store shades, rose-colored lenses and a fake gold frame. Come on. Mm. Playing old rock songs on an air guitar, posing for your picture like a superstar. Yeah, come on. Mm.
And if you're wondering why I move the way I do, I just feel so
Ale wiesz, podnosisz za pupę tak, żeby była tak wysoko.
Że tak o!
A on jedno w głowie.
A to jak ci jak za pupę podnosisz? Jak pokaż, pokaż na mnie.
No, o zobacz. O tak!
A, że tak, że tak masz, patrz.
No.
No weź, pokaż.
I ty sobie tam jedną nogę tak No dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze. O, o i do.
O, no. Tak. Tylko nie tak.
Dla mnie, bo...
Ale tu fajnie powiewa.
No.